Witajcie na moim kanale Maja i Toka. Dzisiaj zrobimy dom Hello Kitty. Dobra. Jest ten nowy dodatek, on jest naprawdę piękny. Trochę też w moim domu zrobiłam jakby, ale tam nie dodawałam wszystkiego, no bo no wiadomo, cały dom Hello Kitty nie nadawałoby się, ale nie wiem, czy ten domek tak zostanie cały na zawsze, czy nie. Czy będzie trzeba mu zwolnić miejsce? Nie wiem. Ale dobra. Jest tutaj, na razie sobie przejrzymy. Jest tutaj piękne łóżko Hello Kitty. One są naprawdę piękne. Szafa, taka truskawka. Wow! Ale piękne, jeszcze takie jajo. I jeszcze takie serduszko. Ale to jest piękne. Szafy Hello Kitty. I to jak trumna wygląda. Toaletka. Taka jakby szafka. Taka o szafka. <gasps> Taka szafeczka, no. Taka normalna. Taka szafa. Nie no. To jest piękny dodatek, serio. Nie fascynuje się tak Hello Kitty, ale no wiecie, to bardzo ładnie wszystko wygląda tak w grze. O jacie, jakie to piękne. Jeszcze takie obrazy. To jeszcze. Nie no. Nie wierzę, serio, jakie to ładne jest. Jak ładnie w ogóle zrobili ten dodatek. Takie to, takie no. Kibel jajo. To takie zwyczajne. Ile kosmetyków, ręcznik. O, jajo. Ej, takie lodówki. Takie jakby ala nie ala, tylko no szafki. Ciekawe, czy to w ogóle zajmie cały dom, ale raczej tak. Więc zaczynamy od sypialni. Sypialnia, łóżko. Nie wiem, chyba zrobię takie łóżko, bo ono jest naprawdę piękne. Ale fajne to jest. Nie wiem, bo takie kanapka, łóżko, takie stół do masażu. To czy to nie, no nie wiem, no. Bo jeszcze musi być trochę tego mrocznego stylu. No ale dobra. O, ten samochodzik McQueen jest fajny. Chyba, nie wiem. Nie interesuję się samochodami.
Może takie coś. Albo nie. O, takie coś, tak? To będzie fajnie pasować. A tutaj do Hello Kitty damy takie coś. Ale ładne. I jeszcze tutaj taki organizer. O, ale ładny. O, tutaj taki dywan Hello Kitty. Tutaj taka mroczna. Chociaż nie, to brzydko w sumie wygląda, więc będzie dywan Hello Kitty. O dobra, stoły. Uuu, mrocznie. Zrobić mroczny stolik? Czy jednak taki słodziutki? Takie biurko w sumie by się przydało. Więc chyba będzie takie. Chociaż nie, tu już nie ma miejsca. Albo nie, tutaj postawimy tak. Tylko żeby były. O tutaj i tutaj. Dobra. Okej, ale dywan będzie wspólny. W każdym bądź razie i krzesło. Oczywiście do niej tak albo nie. Do niej takie krzesełko. A do niej takie. Niech będzie. Jakieś gadżety. O, tam były jakieś poduszki. Hello, hello. O. Jajo. <laughs> Okej, takie coś. Fajne. Taki nietoperek. Ale nie, on brzydki jest. Bez urazy, ale mi się nie podoba. O, taki notes, poduszka. Albo nie, ona bardziej do takiego mrocznego stylu. Długopis kolejny. Nożyczki. Ładniejsze niż te początkowe. Serio. O, taki manekin. A co to jest? A, taka przebieralnia, ale ja, tutaj nie trzeba przebieralni. Automat Hello Kitty kulki. Nie wierzę. Plecaki. Serio? Plecaki Hello Kitty? Nie no, co to za szafka mi się wzięła? Co to za szafka? Nie wiem, czy tego nie za dużo, ale jak w jednym pokoju. A, to jajko w sumie przeszkadza. Też i tak mega jest. Okej. I powiesimy plecaki. Czyli tak. Pięknie. A jeszcze jedno. Ściany, podłogi i tapety. To kościono? Albo ściana, podłoga. Może takie coś? Nie, to brzydkie.
Nie, takie o może być. I to będzie taka Hello Kitty, albo nie, taka mroczna, nie. Hello, Hello Kitty. Sorry. Może takie coś różowe? O, tak, tak pasuje. Okej, co tu może być? Łazienka? W sumie, łazienka może być tu. Robimy łazienkę Hello Kitty. Takim czymś będzie się... Nie, łazienka... Dobra, w sumie trzeba zrobić łazienkę. Ach, taka ala jacuzzi. A, no to to przeniesiemy tam. Będzie lusterko, umywalka. Umywalka. Jeszcze szafki, takie jakby półeczki trzeba postawić, ale tych półeczek, albo nie, tak, takie użyję. O tak. A, i jeszcze wezmę stąd, to chyba było tutaj? Nie, to nie tu. Szukam tego ręcznika, wiecie. Ten ręcznik taki był tu. Nie ma go. No tak, o szafach zapomnieliśmy. Ale dobra, to, ale... Był tu ręcznik. Gdzie ten ręcznik jest? A, ale to tym się za chwilę zajmiemy. Ręczniku. Nie no, jak to nie ma tego ręcznika? No przecież nie ma go. O, tu jeszcze światło trzeba postawić. Tu będzie Hello Kitty. Mam nadzieję, że dali jakieś światło dla mroczniaka. No nie dali. No też musi mieć Hello Kitty. No niestety. Ale takie życie. <laughs> Ale nie, no jak to nie ma... Zgubiłam ręczniki, nie wierzę. Ale dam taką rzeżuchę. Chyba, że... Nie wiem, piszcie, co to jest. Nie no, ale jak to mogli to... O, tu jest ten ręcznik. Na szczęście. Okej, teraz damy tu jakiś kremów. O, tutaj powinna być toaletka w sumie. O, takie coś. Papier toaletowy w jajo. Ej, ale ekstra jest ten dodatek. Tylko szkoda, że nie dali domku Hello Kitty. <gasps> Jakie to by było cudowne. Jakby domek Hello Kitty dali, no. Było to piękne. No ale i tak tu jest chyba 125 dodatków. Nie, ta rzeżucha czy tam coś tu nie pasuje. No dobra, tak może być w sumie, a coś... A nie, tutaj nie ma. A, no to jeszcze tutaj damy tą toaletkę. Bo w sumie to jest lepsze. A, no tak, nie będzie zlewu, ale zlew będzie tutaj. Tak ładnie to wygląda.
A, właśnie. No, oj, tapety. Tapety, gdzie jesteście? Gdzie się kryjecie? O, takie coś będzie. I coś podobnego. Takie coś. Może takie jaja. O, jaja fajne. Nie, taka nie pasuje. Taka też nie. Jaja najbardziej pasują, a podłogę damy żółtą. No, jaja pięknie. <gasps> Dywan! Dobra, wiem, bardzo dużo do tego stawiam, ale naprawdę mi się to mega podoba. O, jajo. No, idealnie. Okej, teraz damy jakąś kanapę. Styl piękny. No. Okej, nie, bez tego w sumie. I taki fotel Hello Kitty. Albo nie, takie coś. O, tutaj jeszcze trochę mrocznie. Trzeba być, no to wiecie. I pajęczyny w domu Hello Kitty. Damy balonika. Tutaj wszyscy będą mieć baloniki. Nie no, może nie wszyscy, ale szafki. Dobra, jak bardzo jest tutaj taka szafka, no to proszę bardzo. I taki stoliczek gościnny, malutki. O, tutaj taka, o, roletka. Co tu jeszcze dodać? Jakiś dywan? Nie, już Hello Kitty już mamy. O, takie serce. A jeszcze, żeby było trochę mroczniej, to czy to, to, czy to, to, czy to. Niech będzie to. Już mamy i tak dużo tego Hello Kitty, więc no. Urządzenie elektryczne. Oj, musimy tu zrobić też trochę miejsca na salon, więc tutaj już poza to nie wychodzimy. Maszyna do szycia. Ile tu jest rzeczy w ogóle? Ile tu jest? Co to jest? Ej, wypróbujemy to, ale to dopiero tutaj. Ale ekstra. Kanapeczki, nie wierzę. Co oni tu dali? Piękne rzeczy. Ej, ale serio, to bardzo ładnie wygląda. Co to jest? Jak to działa?
A to chłodzi chyba. Chyba tak. Ale nieważne. Więc tak. Robimy teraz kuchnię. Tu jest chyba jeszcze jakieś jedzenie Hello Kitty. W końcu mogę... Co? Takie coś? A to się wiesza na ścianie, bo inaczej tu nie może tak stać. Mhm. Taka lodówka. No. A może to lodówka? O, to może normalnie stać. Więc to likwidujemy, a dajemy to. A jeszcze stolik, no tak. Dobra, dajmy takie coś. No takie, no średnie. No ale dajmy dla dwóch osób. Szkoda, że nie dali ubrań Hello Kitty. Wtedy to by było bardzo fajnie. No, co ja tu jeszcze nie kończę? Ja dopiero tu zaczynam. No, nie zaczynam tu jeszcze. Ale jeszcze wiadomo nie kończę. Oczywiście trzeba bardzo dobrze przetestować ten dodatek. O, tutaj mikser, tutaj eliksir, tutaj takie coś. O, jakie tu ładne pierniczki tu można robić. Tutaj takie coś. O, milk. Chyba milk, czyli mleczko. Tu jeszcze parę takich nowych, małych rzeczy. Frytki Hello Kitty. Ketchupy. I tu restaurację można z tego zrobić. <gasps> Takie picia Hello Kitty. O, akurat można dać na blachę ciastka Hello Kitty. Dwa ciasteczka. Piękne ciasteczka. Takie coś. Okej. A czy jeszcze coś dajemy? Chyba nie już. Tapety. No przecież. Mrocznie. Nie, w sumie mamy już takie tapety. Może taki styl? Wiadomo, trzeba by testować te tapety, ale nie przesadzać. Nie, salon nie może być aż taki mroczny. O, ale nie. No, nie pasuje z podłogą, ale dobra. Jedziemy.
Ale co to jest? <gasps> To szejki się tu robi. No tak. No takie ala szejki. No właśnie, tu się bawimy. Zegar. No w sumie zegar tu jest niepotrzebny. O jacie. <gasps> Przekąski. Musimy to w ogóle wszystko tak ładnie umieścić. To tutaj w sumie już daje dźwięk, więc to może tutaj tak damy na boku, żeby było. Okej, to chyba tutaj jakby ala wszystko. Och, deskorolkę, gitarę. Gitarę to tutaj położymy. A tu można, żeby było wypocząć. O, w takie dwa jaja tu damy. Żeby można było wypocząć po całym dniu. Damy tu jeszcze podusz. Nie da rady poduszki, jaja. No co to jest? <gasps> Perkusja. Daję radę. Kosz do gry. Okej, spoko. Duch. Nie, duch nie jest fajny. No okej. Tu jeszcze takiego dinozaura. I zmienić tapetę. No, w końcu jesteśmy w ogrodzie. Nie, już takie mamy. To może też płytki. Okej. O, teraz słychać. Dobra, więc weźmiemy mnie. O, tutaj piesek mój. Ej, na tym nie można stanąć? Nie, trochę słabe, szczerze mówiąc, ale fajnie. To teraz moja postać to wszystko przetestuje. No dobra, z moją siostrą jeszcze. O, lody trzyma. Zjedz sobie. Więc okej. Dobra, ja będę z tym mrocznym. A ja tu nie mogę usiąść, jak ta poduszka? No i teraz o. Okej. Fajnie. Jeżeli chcecie, żebyśmy tutaj spędzili wszyscy 24 godziny, to piszcie w komentarzach. Spędźcie 24 godziny wszyscy razem. Dobra, jakbym się miała uczyć? Spoko. Spoko, spoko.
Dobra. Przebiorę się w ręcznik. A wanna taka. Jak wanna, tylko drewniana. Okej, to teraz użyję kosmetyków, żeby nie było. A my zobaczymy. O, fajny papier. Okej. Dobra. O, jakaś twarz. Okej, więc... O, fajnie. Pyk, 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 pyk. Czy ja czegoś nie wzięłam? Ja czegoś nie wzięłam. To i tak nie może być. Tego nie wzięłam. Dobra. No teraz tak się da żyć. Okej, fajne. Ej, da się tutaj zmienić. Serio? Nie da się zmienić koloru ust. A chyba w Minka World da się. Tutaj jeszcze przemyślenie. Okej, mycie zębów. Dobra. Nawet fajnie. O, przestań się ruszać. Fajnie. Dobra. I jakiś krem. Ale przejdźmy dalej. A, sprawdźmy, czy woda leci. Leci. Okej, jesteśmy w salonie. Ale tu taki normalny... O, jeszcze figurki, ale to zaraz. Ja się dam na mroczny, a ty na taki. Okej. Czy da się tutaj... O, wow. Dobra. Jest ten czekoladowy. O, to jak w tym tam gdzieś, jak się ciebie robi. Robi się postać. A ja truskawkowy. Okej, mamy szejki. Smacznie, smacznie. Tu hop, hop. Aj. Czemu to tak? Szkoda, że tutaj nie ma żadnego krampeta. O, fajnie. A nie powinno się tego odpakować? Spróbujmy. O, da się, no to dobrze. Teraz ty zjedz. Słyszycie muzykę? Tu nie ma znaczenia. Piękna perkusja. Tu jakąś piłkę dajmy. Okej, piłka. Albo nie. Taka piłka.
Okej. Dobra, działa. To pamiętajcie, jeśli chcecie odcinek spędzamy tutaj wszyscy 24 godziny, to piszcie w komentarzach. Na 4 łapki w górę nagrywam taki odcinek. Więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hop!